Że kiedyś rodzice mówili, że taki kurwa menel pod y, żabką, on jest najszczęśliwszy, on sobie tam zrobi.
Wolność.
Nic go nie ogranicza, nie?
Wolność. Właśnie w tym, w tym anime, w tym One, One Piece, to jest jakby ten motyw przewodni, że Luffy, czyli ten główny, główny bohater, chce być królem piratów.
Mhm.
I według tego, co jest właśnie w tej produkcji, królem pirat, król piratów to jest osoba, która ma najwięcej wolności na świecie. I ja myślę, że ten, mo- jak kiedyś siedziałem, oczywiście porobiony, oglądałem tą, ba- tą bajkę i sobie złapałem tą myśl właśnie, bo e, gdzieś tam powiedział, że ty chcesz zostać królem piratów, a czy jesteś gotowy zawładnąć wszystkimi tymi morzami? I on bez chwili namysłu odpowiedział mu takie, ja nie chcę niczym władać. Dla mnie król piratów to ta osoba, która ma najwięcej wolności na świecie. I wydaje mi się, że to jest magiczna wartość po prostu, bo jeżeli rzeczywiście zrozumiesz, że największym panem rzeczywistości jest osoba, która ma najwięcej wolności, to jesteś dosłownie wygrany. Jest taki filozof, Diogenes bodajże się nazywał, i to była osoba, która była uważana za taką, która żyje jak pies.
Mhm.
On spał praktycznie, on chodził bez ubrań, spał w beczkach, jakichś jaskiniach. Jedyne co, podobno jedyne co miał, to była miska, gliniana miska, którą pewnego dnia, widząc jak chłopczyk mały pije z kałuży wodę rękoma, wyrzucił ją i powiedział, jaki głupi kurwa byłem, co nie? Że się przywiązywałem do tej jednej rzeczy, kiedy mam kurwa, wiesz, nie potrzebowałem tego. Jest nawet taka przypowieść, że sam Aleksander Wielki, dosłownie, kurwa, na, ta, na, na standard tamtego świata to był Bóg. To był człowiek, który władał całym Śródziemiem.
Mhm.
Jakby poza skalę wyobrażalną yy, potężna istota dla każdego, każdego, nieprzeciętnego, dla każdego człowieka w tamtych czasach to był dosłownie Bóg. Cesarz, dosłownie, wiesz, ponad wszystko istota.
Mhm.
I Aleksander Wielki był tak zafascynowany właśnie filozofią i, i wolnością tego człowieka, że, że kazał go odnaleźć i pojechał do niego, osobiście się z nim spotkać i powiedział, że jest właśnie wielkim, powiedzmy, no na nasze, na nasze słowa fanem i że po, po, podziwia jego właśnie życie i jego umysł i że chcia, ch- powiedział, że dosłownie co tylko on chce, że spełnię, co nie? Wszystko, co tylko chcesz, powiedz czego chcesz. To mu powiedział, żeby się przesunął, bo mu słońce zasłania. <laughs> To jest, to